Buongiorno, Blockchain Freaki, z tej strony Blockchain Noob, dziesiąty epizod. E, zaczniemy już od na nasze forum i nasze pytanie o check lock time verify. No kurwa, nie odpowiedzi, nic się nie dzieje, więc na razie zlewamy temat, aż tak się tym yy, nie jaram, nie spieszę, żeby to zrobić. Yy, no, a jeżeli to nam nie śmiga, to idziemy do naszego Monaxa Erisa. Będziemy sobie nakurwiali własnego blockchaina. Yy, mamy już krok instalacji platformy ze sobą. Yy, zrobiliśmy też wczoraj naszego yy, blockchaina na szybciutko. I teraz stworzymy prawdziwego permissionem, czyli z ograniczonym dostępem chaina. No i dobra. Teraz sobie to przeczytamy, więc trochę możemy zająć czasu. A potem zaczniemy nakurwiać. Musimy zrobić, pobrać klucze publiczne naszych ziomeczków, którzy będą mieli prawo do, do korzystania z blockchaina. Wygenerować J SON, to jest jakiś konfiguracyjny plik yy, chaina w Erisie. Irisie, nie wiem jak się to mienia. Iris. Iris? Kurwa, nie mam pojęcia. Ale całe szczęście, technologia jutra. A właściwie to technologia wczoraj. Google Translate. To ma być kurwa English motherfucker. Nie, no tak chcę. Ty mi to powiesz, ziomeczku? R S, kurwa, R S. Kurwa, dziwnie to brzmi. R S. Dobra. Eee, jest tylko chaina zacząć po prostu i będzie działało. Dobra. Kto będzie miał dostęp do naszego chaina i dlaczego? Będzie trzech administratorów, którzy będą mieli pełną kontrolę nad chainem i będą walidować yy, transakcje. Dobra, nie chcę się tego rozumieć. Yy.
Dobra, są tam typy kont. Typy kont to są oczywiście zbiory uprawnień i używając tego możemy sobie stworzyć też własne typy. Dobra, teraz trzeba stworzyć lub pobrać klucze prywatne czy publiczne. Właśnie no mówię, że użyjemy Q, czyli będę mówić I, I, Eris będę mówił, bo to się nie ma skończyć mojego języka. Eee, tworzę sobie klucze i one będą zazwyczaj w katalogu użytkownika, w katalogu Eris Case Data, ale jest pewien myk, że używamy Dockera. One będą w kontenerze właśnie zapisane. Ale kontenery są nie po to, żeby trzymać dane, ale po prostu, żeby odpalić apkę. No ale w tym przypadku chcemy te, te dane zatrzymać. Gdzieś tu, dobra, to zrobimy. Dobra, jako pierwszy. No, zrobimy tutaj może why not? Yy, dobra. No to możemy wejść do tego folderku. I co? E, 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 e. Mieliśmy to samo wczoraj. I to samo nie powinien wrócić gdzieś do bash R C, bash profila, żeby się z tym nie pierdolić. Czekaj, dodamy tam, że jesteśmy na Macu.
O, dokładnie, wyczujemy tego ziomeczka. Yy, jest naturalnie. To mnie to się nie podoba w ogóle, te wejście. E, jeszcze to kurna rozwiązałem, ale... Dobra, mamy nowy błąd i to jest też, wiesz... O, to dokładnie nasz, nasz case, to się dzieje.
Followed by, to znaczy? Zobaczymy, jakie mamy maszyny odpalone w naszym Dockerze. Nie jest default, a właśnie, to czyli nie wiem, czego sobie go zestartować. Um, myślę polecenie. Może on w ogóle nie jest. Errors, active, nie, stop. To musimy zrobić coś chyba. Musimy ją wystartować, bo no, to się pewnie nie, nie zabangla. Docker, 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 Docker. Dawać, może czy to już jest zabanglane, czy to nie jest zabanglane? I to sobie wrzucimy do, do... No to spoko, więc jakby zabanglało nam to. Eee, sobie teraz te, te klucze, a zanim to zrobimy, to my sobie wrócimy do buffer. Dobra, czy jak tutaj się wrzuca po prostu polecenia, czy to działa, czy to coś zmienia?
No i to nam teraz zajmie pół dnia, aby się odpaliła nowa ta, nowa, mm, nowy terminal. To jest spoko. Jeżeli na co dzień, na co dzień nie, nie używamy Dockera. Nie, to nie jest spoko, będzie to mnie wkurwiało. Yy, więc nie, to wypierdolę sobie stąd. Przynajmniej zakomentuję. Bo na co dzień to wkurwiać, że ja Dockera używam pół godziny dziennie do grania tego filmiku. To jest to kurwa bez sensu. Nara, wiecie. Dobra. No i teraz wiesz, po piętnastu pokoleniach kurwa załadowało się. Yy, dobra, to wracamy do naszego tutorialu. Sprawdzimy, jakie, jakie usługi naszego kochanego Erisa są odpalone. I są. Dobra, czyli to jest yy, zrobione. No ja nie bardzo ogarniam, gdzie to jest kontenery tego Dockera, ale spoko, robimy to. Nauczymy się w trakcie. A, no dobra, to nas ci pomóc, więc jest spokojnie się nie spierdoliło, bo yy, jest pomoc, dobra. To będzie z, z, z dużo różnicy? No też się różni. Jest keys. Okej, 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 okej.
A, to do dewelopera, muszę się brać te kontenery, generate, okay. Dobra, spoko, co mamy to zrobić? Dobra, to tak zrobimy. Generujemy sobie kluczyk i go wyeksportujemy. Zgadza się, czy nie zgadza? Tak. Wyeksportowany w chuj. Nie, no spoko, jest i, jest i na hoście, czyli znaczy na moim kompie, i na kontenerze Dockera. Tak to miało być. E, dobra. To już, kurwa? Dobra, na razie nie będziemy eksplorować więcej. Idziemy dalej. O, tendermint Consensus. Nie wiem dokładnie, czy on polega, ziomeczki. Yy, ale wiem, że używają go w kosmosie. Yy, I w chuj się tego chętnie kurczę dowiem. Yy, na czym on polega?
Problem bizantyjski jest taki, że generałowie bizantyjscy albo w, w, wrodzy, nie pamiętam historii, jak mam generałów, tam nie wiem, kilku, yy, którzy kupują dane miasto i muszą się wymieniać informacjami, yy, kiedy atakować, kiedy bronić, yy, aby atak był skuteczny. I jeżeli jeden z nich jest oszustem i wyśle yy, złe informacje do, do ziomka obok, yy, to może to być, wiesz, chujowe i i atak się nie uda, więc problem bizantyjski rozwiązanie polega na tym, że pozwala nam zweryfikować na podstawie informacji od kilku ziomków, yy, czy dany ziomek mówi, mówi prawdę, komu ufać, a komu nie ufać, nie? Yy, no i jest to w demokracji, powiedzmy, ufamy większości, że większość ma rację. Jest szybki, za, yy, co sekundę można kurwić blok, spoko. dziesięć tysięcy transakcji na sekundę, z których byte, bajtów? Tak. No. Spoko. No dobra, spoko. Mam taki introduction i chciałem dowiedzieć się trochę więcej na temat e, tego validators. Walidatorzy wsypują do sieci nowe bloki, spadają są poprawne i wrzucają je. I teraz tak. Co jeżeli inny walidator, wiesz, zrobi w chuja i wrzuci blok niepoprawny?
Czyli wymagamy, okej, proof of stake masz tak, że yy, stake jest posiadanie, nie? Po amerykańsku. I proof of stake jest tak, że masz tam swoją y, tokeny, powiedzmy, masz tokeny i je zamrażasz tam w jakiś sposób w systemie do walidacji. Yy, I na podstawie yy, i potem są losowani walidatorzy. Ile założonych tokenów przez ciebie, to jest jakby waga yy, pana po wagę przesuwania ciebie. Czyli no po proporcjonalnie do tego, ile zamroziłeś tokenów, tak jest sens, to, to będziesz yy, walidował. Nawet yy, nie do tego czaję, że zawsze jesteś online, w sensie, że yy, w kosmosie właśnie tak ma być, że, że yy, a kosmos jest stworzony przez ludzi od Tenderminta yy, i tam jest to za, coś, jest, o, walidatorów jest ograniczona ilość, nie? Yy, ale właśnie te tokeny kosmosu, które można nabyć chyba od piątku, szóstego kwietnia, yy, są nową wagą tej walidacji. Yy, I ty, jeśli tam mam sto walidatorów, to mam być non-stop online i ty jakby oddajesz jednemu ze swoich ziomków, znaczy nie oddajesz, to nie oddajesz, delegujesz, delegujesz walidację ze swoich tokenów jemu. Czy nie musi być online, ale to są twoje tokeny i on tam, dobra, on pewnie jakiś tam wyjdzie z tego ma, ale jakby ten hajs idzie też do, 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 do ciebie z tej walidacji. Yy, bo ja w każdym systemie, właśnie ciekawe, to jest jakiś mining czy nie, ale w każdym systemie musi być yy, jakaś nagroda za to, to walidujesz to. To będzie fee, czy, czy to będzie mining, nie ma takiego znaczenia. Yy, no, to wrócimy do tematu, musimy kończyć, bo kończy się dzisiaj pomidor. I wrócimy do tego, bo to jest ciekawy temat, yy, jak działają różne konsensusy, różne chainy. Yy, wrócimy sobie do, dobra, niech będzie. I sobie to poczytamy jutro. Do, do usłyszenia. Eloszka.